Lecimy. Bieg piętnasty meczu Kurczok Gniezno, Speedway Chojny Łódź. Pod taśmą same kozaki, w kasku czerwonym Antonenko, w żółtym Gjedde, w niebieskim Sęk i w białym Bastian Bork. Aktualnie czterdzieści dwa do czterdziestu dwóch. W tym biegu wszystko tak naprawdę może się wydarzyć. Wystartowali dobrze ze startu Gjedde, zaspał Borg, ale to na prowadzeniu w tym momencie jest Antonenko. Ostatni Sęk, a więc trzy do trzech. Po pierwszym okrążeniu chyba tak, ale Bastian Bork w tym momencie wychodzi na miejsce pierwsze, pędzi za nim Antonenko, próbuje się w to wmieszać Sęk, ale póki co jest na miejscu czwartym i musi sobie radzić z Charlie Gjedde, ale gospodarze wychodzą na pięć do jednego w tym momencie. Jednak po krawężniku Gjedde, czy da mu to rezultat? Wchodzi teraz pod Antonenkę, wyprzedza go, będzie się zabierał za Sęka, trzy do trzech, ale to Bastian Bork zblokował Sęka po szerokiej, Charlie Gjedde cztery dwa, chyba prowadzą goście i tak też się to skończy. Zgadza się, goście Speedway Chojny Łódź wygrywają ten bieg cztery dwa i cały mecz czterdzieści sześć do czterdziestu czterech, ale to był bieg.